Witajcie, kochani. W dniu dzisiejszym, 26 lipca, w kościele wspominamy świętą Annę i Joachima, rodziców Najświętszej Maryi Panny. Ewangelie nie przekazały o rodzicach Maryi żadnej wiadomości. Milczenie Biblii dopełnia bogata literatura apokryficzna. Ich imiona są znane jedynie z apokryfów protoewangelii Jakuba, napisanej około roku 150, z Ewangelii Pseudomateusza z wieku VI oraz z Księgi Narodzenia Maryi z wieku VIII. Najbardziej godnym uwagi może być pierwszy z wymienionych apokryfów, gdyż pochodzi z samych początków chrześcijaństwa. Stąd może zawierać ziarna prawdy zachowanej przez tradycję. Anna pochodziła z rodziny kapłańskiej z Betlejem. Hebrajskie imię Anna w języku polskim znaczy tyle, co łaska. Od IV wieku do dzisiaj pokazuje się przy sadzawce owczej w Jerozolimie miejsce, gdzie stał dom Anny i Joachima. Obecnie wznosi się na nim trzeci z kolei kościół. Wybudowali go krzyżowcy. Święta Anna jest patronką diecezji opolskiej, miast, między innymi Hanoweru, oraz kobiet rodzących matek, wdów, położnic, ubogich robotnic, górników, kopalni złota, młynarzy, powroźników i żeglarzy. Joachim miał pochodzić z zamożnej i znakomitej rodziny z Galilei. Już samo jego imię miało być prorocze, gdyż oznacza tyle, co przygotowanie Panu. W dawnej Polsce czczony był jako protektor królestwa. Kiedy Maryja była jeszcze dzieckiem, miał pożegnać ziemię. Razem ze świętą Anną patronują małżonkom. Od dawna biblistów interesował problem, dlaczego ewangeliści podają dwie odrębne genealogie Pana Jezusa. Inną przytacza święty Mateusz, a inną święty Łukasz. Przyjmuje się dzisiaj dość powszechnie, że święty Mateusz podaje rodowód Chrystusa Pana, wymieniając przodków świętego Józefa, podczas gdy święty Łukasz przytacza rodowód Pana Jezusa, wymieniając przodków Maryi. Według takiej interpretacji ojcem Maryi nie byłby wtedy święty Joachim, ale Heli. Być może imię Joachim jest apokryficzne. Możliwe także, że Heli miał drugie imię Joachim. Sprawa jest nadal otwarta. Apokryficzna protoewangelia Jakuba z II wieku podaje, że Anna i Joachim byli bezdzietni. Małżonkowie daremnie modlili się i dawali hojne ofiary na świątynię, aby uprosić sobie dziecię. Joachim, będąc już w podeszłym wieku, udał się na pustkowie i tam przez dni 40 pościł i modlił się o Boże miłosierdzie.
Wtedy zjawił mu się anioł i zwiastował, że jego prośby zostały wysłuchane, gdyż jego małżonka Anna da mu dziecię, które będzie radością ziemi. Tak też się stało. Przy narodzinach ukochanej córki, której według zwyczaju 15 dnia nadano imię Maria, była najbliższa rodzina. W rocznicę tych narodzin urządzono wielką, radosną uroczystość. Po urodzeniu się Maryi, spełniając uprzednio złożony ślub, rodzice oddali swą jedynaczkę na służbę świątyni. Kiedy Maryja miała 3 lata, oddano ją do świątyni, gdzie wychowywała się wśród swoich rówieśnic, zajęta modlitwą, śpiewem, czytaniem Pisma Świętego i haftowaniem szat kapłańskich. Kult świętych Joachima i Anny był w całym Kościele, a więc także na wschodzie, bardzo dawny i żywy. W miarę jak rozrastał się kult Matki Chrystusa, wzrastała także publiczna cześć jej rodziców. Polska chlubi się wieloma sanktuariami świętej Anny. Na górze świętej Anny w pobliżu Brzegu Głogowskiego, w Jordanowie, w Selnikach, w Grębocicach, w Stoczku koło Lidzbarka Warmińskiego, w Kamiance. Największej jednak czci doznaje święta Anna w Przyrowie koło Częstochowy i na górze świętej Anny koło Opola. Sanktuarium opolskie należy do najsłynniejszych w świecie, tak dalece, że figura świętej Anny doczekała się uroczystej koronacji papieskimi koronami 14 września 1910 roku. Sanktuarium to nawiedził święty Jan Paweł II 21 czerwca 1983 roku podczas swej drugiej pielgrzymki do Polski. Cudowna figura świętej Anny wykonana jest z drzewa bukowego i liczy 66 cm wysokości. Przedstawia ona świętą Annę piastującą dwoje dzieci: Maryję, której była matką, i Pana Jezusa, dla którego była babką. Święta Anna Samotrzecia. Wszystkie trzy figury są koronowane. Początkowo była tylko jedna postać świętej Anny, wiek XV. Potem dodano postaci Maryi i Jezusa, wiek XVII, umieszczając je przy głowie świętej Anny.
W ikonografii święta Anna ukazywana jest w scenach z apokryfów oraz obrazujących życie Maryi. Przedstawiana jako starsza kobieta z welonem na głowie. Ulubionym tematem jest święta Anna ucząca czytać Maryję. Niektóre jej atrybuty: palec na ustach, księga, lilia. Święty Joachim ukazywany jest jako starszy, brodaty mężczyzna w długiej sukni lub płaszczu. Występuje w licznych cyklach mariologicznych oraz z życia świętej Anny. Jego atrybutami są anioł, dziecię Jezus w ramionach, dwa gołąbki w dłoni, na zamkniętej księdze lub małym koszyku, jagnię u stóp, laska, kij pasterski, księga, zwój. Pomodlimy się również litanią do świętej Anny. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Anno, módl się za nami. Święta Anno, Matko Najświętszej Maryi Panny, módl się za nami. Święta Anno, służebnico Ojca Przedwiecznego, módl się za nami. Święta Anno, Matko Rodzicielki Syna Bożego, módl się za nami. Święta Anno, świątynio Ducha Świętego, módl się za nami. Święta Anno, piastunko Jezusa i Maryi, módl się za nami. Święta Anno, wybrane naczynie opatrzności Bożej, módl się za nami. Święta Anno, pałająca miłością Bożą, módl się za nami. Święta Anno, chlubo wszystkich niewiast, módl się za nami. Święta Anno, przykładzie wiernej żony, módl się za nami. Święta Anno, wzorze świętych matek, módl się za nami. Święta Anno, cicha i pokorna, módl się za nami.
Święta Anno, Matko Sprawiedliwa, módl się za nami. Święta Anno, wzorze wychowania dzieci dla Boga, módl się za nami. Święta Anno, wzorze cichego życia domowego, módl się za nami. Święta Anno, aniele cierpliwości i wyrozumiałości, módl się za nami. Święta Anno, mistrzyni modlitwy i ofiary, módl się za nami. Święta Anno, nauczycielko prawdy i miłości, módl się za nami. Święta Anno, nadziejo chorych i opuszczonych, módl się za nami. Święta Anno, obrono sierot i wdów, módl się za nami. Święta Anno, pociecho ubogich i opuszczonych, módl się za nami. Święta Anno, ucieczko błądzących, módl się za nami. Święta Anno, opiekunko pól żniwnych, módl się za nami. Święta Anno, przemożna orędowniczko u Boga, módl się za nami. Prosimy Cię, święta Anno, módl się za nami. Aby wyjednała wszystkim rodzinom katolickim pokój i zgodę, wysłuchaj nas, Panie. Aby wspierała wszystkich powołanych do służby Bożej, wysłuchaj nas, Panie. Aby wspomagała wszystkich, którzy pracują w trudnych warunkach, wysłuchaj nas, Panie. Aby zachowała podróżujących od wypadków, wysłuchaj nas, Panie. Aby nieustannie pomagała wszystkim Twoim czcicielom, wysłuchaj nas, Panie. Aby przybyła nam z pomocą w godzinę śmierci, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Anno, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, który wybrałeś świętą Annę na matkę rodzicielki Twego jednorodzonego Syna, spraw łaskawie, abyśmy za jego przykładem służyli Tobie z miłością i osiągnęli wieczne zbawienie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki. Bóg zapłać za wspólną modlitwę.